Prowadzisz firmę i chcesz zmniejszyć koszty za paliwo? Uprościć płatności oraz sposób fakturowania? Zupełnie darmowa Easy Card jest właśnie dla Ciebie. Posiadając kartę, po prostu płacisz mniej. Za paliwo, myjnie, artykuły samochodowe czy zakupy w sklepie. Dla bezpieczeństwa wpisujesz PIN i gotowe. A teraz zobacz, tankując na stacji Circle K zyskujesz jeszcze więcej. A dodatkowo po trzech miesiącach możesz uzyskać rabaty sięgające dwudziestu groszy na litrze. Korzystaj z karty tak, jak Ci wygodnie. Możesz przedpłacić kartę przelewem lub doładować na stacji gotówką albo kartą płatniczą. A co z fakturą? O to się już nie martwisz. Zamiast stosu dokumentów co miesiąc otrzymujesz jedną zbiorczą fakturę do pobrania bezpośrednio z portalu. Kartę można wyrobić szybko i bez zbędnych formalności. Wystarczy wypełnić formularz na stronie circle k kropka p l ukośnik biznes w zakładce karty paliwowe lub zgłosić chęć wyrobienia karty bezpośrednio u sprzedawcy na stacji. Uwaga! Istnieje możliwość wyrobienia karty na okaziciela, bez numerów pojazdu, na numer rejestracyjny auta lub przypisać kartę do konkretnego kierowcy. Z Easy Card tankowanie staje się jeszcze prostsze niż dotychczas. Circle K. Tu dostajesz więcej.